Po raz 27 w Dębicy odbył się przegląd zespołów teatralnych Pajace. Na scenie Domu Kultury Śnieżka swój talent prezentowali uczniowie szkół podstawowych i średnich, którzy na co dzień uczą się aktorstwa w szkołach, placówkach kultury, świetlicach, bibliotekach. Głównym organizatorem wydarzenia była Dominika Migoń – Madura, która podkreśla, że w tym roku do Dębicy przyjechały zespoły nie tylko z województwa podkarpackiego, ale także bardziej odległych miejscowości.
Główna idea tego przeglądu jest taka, żeby te teatry mogły się zaprezentować jak najlepszej publiczności. Nie ma, wydaje mi się, lepszej publiczności niż inne zespoły teatralne, które współodczuwają, które równie przeżywają swoje wystąpienia, które się przygotowują. Staramy się, żeby w jak najlepszej atmosferze, w jak najlepszych warunkach dzieciaki mogły stawiać swoje pierwsze teatralne kroki, żeby miały spokojnie czas na przygotowanie, na próbę, na to, żeby w jak najlepszych warunkach wystąpić. Staramy się, żeby każdy się czuł jak u siebie i mam nadzieję, że tak będzie.
Dzieci oceniane były przez profesjonalne jury.
Ja myślę, że przede wszystkim podczas takich przeglądów typowo dedykowanych dla dzieci liczy się to, żeby dzieci się fenomenalnie bawiły i właśnie to teraz zaobserwowaliśmy na scenie. Widać zażyłość między nimi w grupie, widać, że cieszą się z tego, co robią, że się bawią, że scena po prostu daje im radość i myślę, że to jest w tym wszystkim tak naprawdę najważniejsze. Nie do końca może poziom, nie do końca ich, nie wiem, dykcja czy jakaś po prostu forma warsztatowa, a to, że oni w ogóle to robią, że bawią się w teatr, że chcą być w tym teatrze i że chcą się nam pokazywać, bo reszta, myślę, przyjdzie z biegiem czasu, wykształtuje się u każdego z nich. Także serdeczne gratulacje dla wszystkich już grup teraz, że podjęli się tego zadania, jakim jest po prostu teatr.
Są osoby wyróżniające się i myślę jakaś taka zespołowość dzieciaków, to, że mają jakąś energię, chcą brać w tym udział, jakaś ich odwaga i zabawa, chęć zabawy. Myślę, że to jest w tym jakieś najważniejsze.
Występom towarzyszyła wspaniała scenografia i piękne stroje.